Już dzisiaj w internecie dostępne są wszystkie protokoły z posiedzeń sesji Rady Miejskiej. Można także zapoznać się z porządkami obrad sesji, porządkami obrad Komisji Rady Miejskiej. W najbliższym czasie na stronach internetowych pojawią się także protokoły z Komisji Rady Miejskiej. Będę chciał także, aby wyniki głosowań były dostępne nie tylko w Biurze Rady Miejskiej każdemu łodzianinowi, ale także, by te wyniki były umieszczone w internecie. Dzisiaj system elektroniczny nie pozwala nam wprost generować takich plików, które z łatwością umieścilibyśmy w internecie, ale mam nadzieję, że postęp cywilizacyjny także zawita w łódzkim urzędzie i będziemy mogli takie pliki generować i z łatwością umieszczać w internecie, tak aby każdy mógł dowiedzieć się, który radny jak głosował.